Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam żurek firmy A M K Yabra w wielkiej puszce, łatwo otwieralnej. Jest tego tutaj osiemset gramów. Kaloryczność całości to osiemset sześćdziesiąt cztery kilokalorie. Ja sobie to podzielę na dwie części, więc taka jedna, powiedzmy, porcja będzie miała około czterysta trzydzieści dwie kilokalorie. Tu się nam chwalą, że to dobra marka. No po poprzednich zupach to raczej e, nie za bardzo, jak dla mnie. Bez glutaminianu sodu, bez substancji konserwujących. No te drugie na pewno dobre, te pierwsze by mi nie przeszkadzało. Ale co my mamy dokładnie tutaj w składzie? Woda, zakwas żurku, ziemniaki, kiełbasa wieprzowa dwa i pół procent. Są tam też skórki wieprzowe. Boczek półtora procenta wieprzowy, mieszanka przypraw, suszone warzywa, marchew, pasterniak, ziemniak, cebula, seler, korzeń, nać pietruszki, kurkuma, por, czosnek, papryka słodka, cukier, skrobia, pieprz czarny, ziele angielskie, aromaty, sól. No skład nie jest nawet taki aż zły. Powiedziałbym, że jest dobry. Tylko jeśli te poprzednie zupy były takie troszeczkę rozwodnione, to ciekawe, czy tutaj też tak będzie to samo? Według mnie lepiej by była taka porcja, powiedzmy czterysta pięćset mililitrów, niż takie osiemset mocno rozwodnione, a ta mniejsza, powiedzmy, taka bardziej zagęszczona. No ale zobaczymy, jak tutaj w tym wypadku to będzie. Teraz, żeby jakoś to podzielić, aby wszystkie składniki były w obu porcjach. Powiedzmy, że mniej więcej jest na pół. Mamy wersję niepodgrzaną. Na zimno to raczej nie smakuje, więc lepiej takie coś podgrzać. Zdecydowanie.
A już to będzie podgrzane lub tuż przed, bo żurek bez jajka to nie żurek, a tutaj jajka żadnego nie ma, więc ja sobie później dorzucę. I jedno jajeczko. Wszystko się podgrzało, więc można sprawdzać, co mi tutaj wyszło. Tak to teraz się prezentuje. Czy ten żurek będzie żurkiem, czy tak jak ta fasolowa i grochowa, która raczej była mocno rozwodniona i kiepska w smaku. Oczywiście najwięcej mamy tutaj kartofli. To takich nawet dosyć sporych kawałków. Miękkie, dobre. Powiedziałbym normalne. Kiełbaska. Tam kilkanaście plasterków pływa. Hmm. Nawet dobra. Nie jest to jakieś takie miękkie dziadostwo, które czasami nawet nie czuć, że to jest mięso. Tu jest jak najbardziej ok. Tu gdzieś widziałem, pływał kawałek boczku chyba. To pewnie takie coś. Więcej tłuszczu niż boczku. No taki ogólnie trochę boczkowy posmak w tej zupie jest. Taki minimalny. No powiedziałbym żurek bardzo przeciętny, raczej poniżej średniej. No dosłownie to jest coś tak samo nieciekawego jak te poprzednie zupy. Nie wiem, jak jeszcze ta firma robi zupy, ale raczej już dowiedzieć się nie chcę. Ta jest chyba już czwarta i więcej nie mam zamiaru. Chyba wszystkie są, powiedziałbym, dosyć kiepskie. No chociaż akurat kiełbasa tutaj jest dobra. No ale kiełbasa to nie jest sam żurek przecież. O jajku nie będę wspominał, bo to moja wkładka. Troszeczkę tutaj pieprzu brakuje, więc ja sobie dodam.
Majeranek widzę, że tu pływa. Jest on taki powiedzmy wyczuwalny. Chociaż tego pieprzu tutaj na pewno jest zbyt mało jak dla mnie. No, kiełbasy widzę, że tu się mi nazbierało. Mam nadzieję, że w tej drugiej porcji też taka ilość będzie, bo procentowo to tu całkiem wyglądało, że jest mało jej. Ale przynajmniej jest smaczne. Ja takiego żurku raczej nie polecam. Chyba że ktoś musi. No, zjeść na pewno się da. To nie jest coś niedobrego, niezjadliwego, po którym coś, jest, coś się stanie. Nie ma konserwantów. No ale nie ma też takiego typowego, fajnego posmaku żurkowego. Może rzeczywiście to jest mocno rozwodnione. Jakby tak jak poprzednie te zupy bardziej to zagęścić, to byłby zdecydowanie wyraźniejszy smak. A tak powiedzmy jest taka trochę lipa. No niestety mam dwie porcje, więc muszę to zjeść. Wolałbym, żeby była jedna porządniejsza porcja niż te takie rozwodnione dwie. No ale tak niestety producent sobie zrobił. Ja takiej zupy raczej nie polecam. Chyba że ktoś musi. Dodatkowe informacje na ten temat będą podane pod spodem w opisie. Koniecznie pozostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.